Hej, witajcie! To ja, Krzysiek. Zapraszam Was na blablanie na ścianie z projektora Jacek. Calineczka na projektorze Jacek. Młoda kobieta bardzo chciała mieć dziecko. Poszła więc do dobrej wróżki poradzić się. Wróżka dała kobiecie ziarenko i kazała zasadzić je w doniczce. Z ziarenka wyrósł piękny kwiat. Zachwycona kobieta pocałowała go. Kiedy kwiat rozwinął wszystkie płatki, kobieta zobaczyła w nim maleńką dziewczynkę, która miała nie więcej niż cal wysokości. Nazwała ją Calineczka. Calineczka i kobieta żyły szczęśliwie. Którejś nocy na parapet okna wskoczyła ropucha. Obejrzała Calineczkę i pomyślała, że byłaby z niej odpowiednia żona dla jej syna. Ropucha porwała Calineczkę i zaniosła ją na liść pływający po rzece. Kiedy Calineczka obudziła się, ropucha powiedziała, jakie ma względem niej zamiary. Rybkom żal było płaczącej Calineczki. Przegryzły łodygę liścia, aby Calineczka mogła odpłynąć daleko od ropuchy i jej syna. Uwolniona Calineczka popłynęła na listku z biegiem rzeki. W pewnym momencie nadleciał chrabąszcz. Chwycił Calineczkę i zaniósł ją na drzewo. Calineczka bardzo się chrabąszczowi podobała, więc nakarmił ją słodkim sokiem kwiatowym.
Innym chrabąszczom Calineczka nie podobała się. Stwierdziły, że jest brzydka, ma za mało nóżek i najlepiej będzie, jak znajdzie sobie innych przyjaciół. Przez całe lato i jesień Calineczka mieszkała sama w lesie. Nadeszła zima. Zmarznięta i głodna Calineczka wyruszyła na poszukiwanie jedzenia. Na rżysku zobaczyła myszkę i poprosiła ją o maleńkie ziarenko jęczmienia. Myszka przygarnęła zmarzniętą Calineczkę. W zamian za gościnę Calineczka sprzątała i opowiadała myszce bajki. Myszka pragnęła, aby jej znajomy kret ożenił się z Calineczką. Zaprosiła więc kreta na kolację, którą przygotowała razem z Calineczką. Kret zachwycił się Calineczką, jej pięknym głosem i zakochał się w niej. Po kolacji zaproponował myszce i Calineczce, aby poszły z nim, obejrzały jego gospodarstwo. Po drodze zobaczyli zmarzniętą jaskółkę. Kret z myszką stwierdzili, że ptak oprócz śpiewania nic nie umie i nie warto zawracać sobie nim głowy, ale Calineczce żal było jaskółki. W nocy Calineczka wymknęła się z norki myszy i pobiegła gałkankami opatulić jaskółkę. Przez całą zimę opiekowała się jaskółką, karmiła ją i leczyła chore skrzydełko. Nadeszła wiosna. Jaskółka wyfrunęła z norki i była szczęśliwa, że skrzydełko nie bolało, a Calineczce było smutno, bo musiała wrócić pod ziemię. Kret poprosił o rękę Calineczki. Za 4 tygodnie miało być wesele. Calineczka i pająki tkały materiał na ślubną suknię.
Calineczka nie chciała zostać żoną kreta i mieszkać z nim pod ziemią. Tęskniła do słońca. Jesienią, żegnając się ze słoneczkiem, płakała i prosiła go, aby pozdrowiło jaskółkę, gdziekolwiek ją zobaczy. Jaskółka była blisko, gdyż przed odlotem do ciepłych krajów przyfrunęła pożegnać się ze znajomym miejscem. Koło norki myszki zobaczyła płaczącą Calineczkę. Calineczka powiedziała jaskółce o wszystkim, a jaskółka postanowiła zabrać Calineczkę ze sobą do ciepłych krajów. Kiedy były już na miejscu, jaskółka posadziła Calineczkę na białym kwiatku, aby odpoczęła. Rozglądając się, Calineczka zobaczyła elfa, króla kwiatów, który zachwyconą urodą Calineczki poprosił ją o rękę. Calineczka została żoną elfa króla. Od innych elfów dostała w prezencie skrzydełka, aby mogła razem z mężem latać i królować wszystkim kwiatom. Koniec.